Pokażę Wam teraz, w jaki sposób dodać pełną kratkę w kolejnym rzędzie, dziergając ściegiem siatkowym, czyli techniką filet. Wykonuję pięć oczek łańcuszka. Następnie odwracam moją robótkę i wkłuwam się w czwarte oczko łańcuszka, licząc od szydełka. Czwarte oczko. Wykonuję słupek w piąte oczko, wykonuję słupek i następnie oczko nad słupkiem brzegowym z poprzedniego rzędu. W ten sposób dodałam kratkę pełną do mojej robótki dzierganej filetem. Jeżeli chcielibyście zobaczyć, obejrzeć więcej moich prac, to serdecznie zapraszam na mój blog w w w kropka crochet kropka p l oraz zachęcam do subskrypcji mojego kanału. Będzie mi bardzo miło.